Cześć, siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy oczywiście na CaseHug, moi drodzy. Na samym wstępie oczywiście przypominam, że kodzik HOWEK macie 20% bonusu do doładowania i darmowe 4 zł. I również cały czas dostępne dla was giveawaye, moi drodzy, do zgarnięcia parę bardzo fajnych skinków. Dla każdego coś dobrego, każdy może wybrać coś, co mu się podoba. Jest z czym wybierać, także zapraszam serdecznie. I co, moi drodzy? Na ostatnim odcinku do zgarnięcia był szabrownik, więc już sobie go losujemy i zobaczmy, kto sobie go dzisiaj zgarnia. Biadusza. No witam Cię z powrotem, kolego, dawno Cię nie było. Super film Szabrownik, dziękuję bardzo. Już skinek leci do Ciebie. No dawno, dawno, dawno nie wygrałeś. Ale widzę, że przerwałeś złą passę. Także fajnie, już Ci wysyłam. Dobra, gdzie ten szabrownik jest? Tutaj. Tak, to jest prezent oczywiście i już potwierdzam. I dobra, poszło. Także gratulacje jeszcze raz zgarniętego skinka, a my, moi drodzy, przechodzimy już do naszego odcinka. No i co? Case battle'ki standardowo, standardowo, standardowo. Dobra, wskoczymy sobie tutaj za dwie dyszki na początek. Tak, na rozgrzewkę widzę eventowe skrzynie. Także zobaczmy. No na razie jest lipa. Na razie jest lipa konkretna. Oj, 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 oj. No źle zaczynamy, źle zaczynamy, źle i to bardzo. No ale no nic, no zdarza się, tak? Zdarza się, nie wolno się łamać. To jest jeszcze wszystko do wyciągnięcia. To jest wszystko do wyciągnięcia. Ale kurde, jest lipa z tymi bitwami tu. No nic ciekawego i strasznie mało w ogóle wpada. Strasznie mało wpada. Dobra, no nic, no musimy coś swojego stworzyć w takim bądź razie. Zaraz tu wymudzimy coś. No to co? Dobra, rzucimy sobie tak. 3 te Ateny. Jedną Spartę.
I tego Sushi Mastera. 250, moi drodzy, 250 koszt bitwy. Klasycznie na 4 osoby polecimy. Nikt nie dołączy chyba tak szybko, więc lecimy z botami. Oddaj dla mnie coś dobrego. Będę zadowolony bardzo. Dobra, Royalek. Tylko żeby coś ciekawego z niego padło, a nie gówno. No dobra, dobra, no. Spodziewałem się czegoś lepszego, aczkolwiek no nie ma wielkiej tragedii, tylko że jak teraz nie sypnie czymś grubym, no to jest chujnia. Dobra. Kurwa, dawaj coś zajebistego, dawaj coś zajebistego. Ile to kosztuje? 5800. No i kurwa, dziękuję bardzo. 6300 sobie zgarniamy. No moi drodzy, no takie bitwy to ja mogę robić. Pięknie oddało, pięknie oddało. Rękawiczki, Crimson Web, 5800, moi drodzy. No, żyć nie umierać po prostu, co ja mogę więcej powiedzieć? Żyć, nie umierać. Zajebiście. Bardzo mi się ta bitwa podobała, więc ja poproszę jeszcze raz taką samą poproszę. Jeszcze raz taką samą poproszę i lecimy. Nie będziemy czekać, bo to się mija z celem. Dobra, zaczynamy w miarę ok. Teraz royalek pada. Ok, jest fajnie. 5 dyszek już mamy. Kolejny royalek. Pasowałoby jeszcze coś droższego niż to nie będzie droższe. Dobra. 8 dych. Dobrze, dobrze. I teraz, żeby nam dał... Kurwa, że... Nie daj mu nic, kurwa, dobrego. Aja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 j. No nic, dobra, no zdarza się i tak, zdarza się i tak, nie ma co się łamać, kurwa. Przytuliliśmy ponad 6 kloca z poprzedniej bitwy, także to się nie ma co się łamać, nie ma co się łamać. I tak jesteśmy na zajebistym plusie. Więc co by się teraz nie działo, <coughs> to mam to, nie powiem gdzie. Z racji takiej, że budżet był chyba, nie wiem ile, 700 coś, czy prawie 800 dzisiaj, nie pamiętam już. No to nawet jak te 800 do zera sobie zjedziemy, no to i tak ponad 5 koła jesteśmy na plusie.
Dobra. No to sobie polećmy sobie tak. Dajmy sobie 3T i dobra, i zostaje nam teraz... Dobra. No to zróbmy w takim bądź razie, zróbmy to w sposób taki, że kurwa nie wiem. Nie wiem, jaką skrzynkę rzucić. Okej. Okej. I teraz... Dobra. Zróbmy to w ten sposób. Zróbmy to w ten sposób też na 4 osoby. I nie ma co czekać, lecimy. Dobra, jest stabilnie, zaczynamy stabilnie. Tu już teraz trochę gorzej. Aczkolwiek, no może jeszcze coś walnie. Tutaj, żeby się przydało, żeby teraz zajebało czymś dobrym. Jak to wygląda cenowo? Chujowo strasznie. I teraz bęgierek dla nas, moi drodzy. No nie, no to będzie chujowo stało cenowo. On to pewnie przypierdoli jakąś... No właśnie, no właśnie, no właśnie. No nic, no czasami tak to wygląda, no, moi drodzy. Ale dobra, zostało nam 8,96, moi drodzy, więc na koniec sobie zrobimy dwa te Olympusiki. Tak, na dobitkę. I no tutaj to już bez znaczenia. Znaczy wiadomo, też by było fajnie, fajnie zgarnąć. Ale to już jest takie po prostu na dobicie, na wyzerowanie <laughs> licznika. No i dobra, moi drodzy, pamiętajcie oczywiście o evencie. Im wyżej jesteście w tabeli, tym oczywiście lepszy skin. Tutaj find the skin, no to strzelacie sobie w te kolumny i otrzymujecie za to jakiegoś skina. No i marketplace, wiadomo, kupujecie co tam chcecie i też może się trafić coś fajnego. To było na tyle, koniec w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.